Betty wciąż śpi? Doskonała okazja do żartu. Każdy lubi gęste włosy, prawda? Cóż, może nie tutaj. O nie, zaraz się obudzi. A? A psik! O mały włos. Jakże mogłabym zapomnieć o tych cudeńkach? Nie pozbędzie się tych włosów. Haha. O. Ua. Drzemka dobrze mi zrobiła. Dawno się tak nie wyspałam. A? Co ja mam na ustach? Czy mam coś na twarzy? O, to chyba jakiś żart. Spokojnie, po prostu je zgolę. Gdzie maszynka? Zaraz, mam pomysł. Chyba gdzieś tu miałam nożyczki. O! Moje pudełko z drobiazgami. Na pewno znajdę coś, co mi pomoże. Depilator do brwi? Tylko czy da radę usunąć wąsy? Muszę spróbować. Czuję łaskotanie, chyba działa. Tak. Mam dziś przesuszoną skórę. Czy to krem nawilżający Naomi? Pora na małą podmianę. Ech. Posmaruję też dekolt. Mam tam bardzo wrażliwą skórę. O, ciekawie się zapowiada. Pora wystroić się na wieczór. A? Co ja mam pod szlafrokiem? Włosy na klacie? Ale jak to? Aaaa! Jak to możliwe?
No i proszę, siedzi sobie i niczego nie podejrzewa. Mam cię, <laughs> ha, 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 ha! Ale się wystraszyłaś? Szkoda, że tego nie nagrałem. Co za kretyn! Nie cierpię tego! Nie ma to jak kawusia. Cichy jak kocur. Mam cię! Ha, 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 ha! Znów się nabrałaś! Bułka z masłem. O co mu chodzi? Ten prank będzie najlepszy. Znowu on. Widzę go w lustrze. Teraz się za wszystko odegram. Wystarczą te dwie rzeczy. Podkręcam sobie rzęsy, niczego nieświadoma. A, moje rzęsy! Wyrwałam wszystkie! Odpadły ci rzęsy? O! Zemdlał! <laughs> Nie bawi cię to?
Trzeba przyznać, niebieski to twój kolor. Przeuroczy, prawda? No, bardzo oryginalne. Hej, ty tam? Tak? Proszę skrócić, ale nie za dużo z góry. Nie za dużo? Ech. To co, zaczynamy? Wow! Nożyczki mogą skaleczyć, wiesz? Macie tu świetne oświetlenie. Fajnie, ale nie ruszaj się. Siema, Sofia! Zaraz go zamorduję. Todd zostawił farbę do włosów. Zaraz się nauczy, żeby nie wkurzać fryzjera. Odżyweczkę? Chyba śnisz. Wyleję mu całą tubkę. Od razu lepiej wygląda. Najlepsza odżyweczka ever. Woda nie za gorąca? Zdziała cuda z pańskimi włosami. I gotowe. Czyż nie piękne? Co pani narobiła? Żaden znajomy nie ma takiego koloru. Wielkie dzięki! Co? Miałeś być wściekły. Na co mi to było? Są genialne.
Ha! Jaka ekstra emotka. Hej, popatrz. Leo się ostrzygł, ale ciacho. Tak, <laughs> hihihi. Wyślij mu selfie. Dobrze. Poka, poka. Fuj. Co? Kiedy zrobił mi się podwójny podbródek? Wzięła się zły kąt. Uśmiech. Już. Jak? O Boże. Jest jeszcze gorzej. Chyba muszę przeszczepić twarz. O nie. Daj mi to. Pomogę ci. Otwórz swój edytor zdjęć. Wystarczy parę małych poprawek. Co? Zaufaj mi. Od razu lepiej. Patrz. Lepiej idź do okulisty, kochana. Tak ci do śmiechu, co? A ja wciąż czuję się brzydka. Ojej, niepotrzebnie. Zaraz. Wezmę tylko swój ulubiony gadżet. Dobrze, Naomi. Proszę bardzo.
Popatrz, co za piękna buzia. No i? Słucham? Mam to na siebie włożyć? No dobra. Ha, tak, naciągnij to. O tak? I co mam teraz zrobić? Czuję się tak samo jak wcześniej. Wynoszę się. O, wyglądam jak monstrum. Co za beznadzieja. Zabierz to. Nie histeryzuj. Poczekaj 5 godzin, dobrze? Usiądźmy. Która godzina? Chyba już mogę to zdjąć. Aha. Oby to coś dało. I co? Mam ładniejszą buzię. Jak długo to nosiłaś? Nie, nie, odłóż to. Ech, o rety. Co ja narobiłam? O, wiadomość. Co to takiego? Ablech. Spodoba mu się? O, czemu mnie zablokował? Chyba łzy utknęły mi w oczach.
Oj, ale straszny film!
A co jeśli ją ugryzie? Och, nie dam rady.
Patrz, jak się boi! Ej, mam świetny pomysł! Bu!
No wiesz co? Cały popcorn wysypałam. Zemsta będzie słodka. Doigrają się. Zobaczymy, kto się bardziej boi. Zaczynamy. Zrobię mega realistyczne ugryzienie. Teraz muszę to tylko uformować. Ma wyglądać jak odcisk zębów. I pora na podkład. Musi się wtapiać w moją skórę. Jeszcze odrobina obrzydliwości, czyli siniaki i dużo krwi. Fajnie to wygląda. Wisienką na torcie będzie infekcja. I po co chodziłam sama po nocach? Ma się ten talent. Może jeszcze trochę krwi? Ale będą przerażeni. Okej, idę ich nabrać. Ała! Coś mnie ugryzło! Źle to wygląda.
Co jest? O matko!
A! Twoja ręka! Masz infekcję!
Nie zbliżaj się!
<laughs> Nabrałam was, ale się wystraszyliście? Macie za swoje.
Uch, źle się czuję. No.
Nie wyglądasz za dobrze. Nie wierzę. Impreza!
Co? Impreza? Pokaż. Ale ja jestem chora.
Mówi się trudno.
Kurczę, to nie fair. Chwila. Tak, ta szminka zda egzamin. Hehe, to go oduczy zostawiania mnie samej. O, wraca tu. Muszę ją schować.
Dobra, jak wyglądam? Okej, ktoś tu ma focha.
Tak, wpadł w moją pułapkę.
Ach, teraz można wychodzić. Dobra, widzimy się później.
Haha, życzę udanej imprezy, Lalusiu.
Zróbcie hałas! Ale fajna impreza. Ładna nawet. No hej, spoko impreza, co?
Sorry, muszę już iść.
Co? Twoja strata, mała. Hej, fajna piosenka, co?
Co? Nie, dzięki. Teraz moja kolej. Hej, dotrzymać ci towarzystwa, słodziaku. Podoba mi się twoja szminka. Odważny odcień.
Szminka? O czym ty mówisz?
Popatrz.
A, co jest?
Sofia! Jeszcze nie miał coming outu. Jeszcze trochę maskary.
No weź, muszę wychodzić!
Zajęte! Musisz zaczekać.
Dlaczego ona zawsze tam tak długo siedzi? Dłużej nie wytrzymam! Skończyłaś już?
Ach, przez niego wyjechałam. Teraz muszę to zmyć i zacząć od nowa. Skąd się tu wzięła ta moneta? O, chyba mam fajny pomysł. Przykleję ją w tym miejscu. Nigdy się nie zorientuję. Idealnie, ale będą jaja. Dobra, łazienka wolna.
W końcu!
Teraz wystarczy zaczekać.
Och, od razu lepiej. Nie wierzę, że tyle tu siedziała. Jeszcze tylko umyję ręce.
Aaaa! Cały jestem mokry! Och, w końcu! Ale i tak już za późno. Co się stało? Ugh, to pewnie jej sprawka!
Nie ma to jak domowa odnowa biologiczna z siostrą. Zacznijmy od ust. A gdzie proszę? Okej, teraz balsam. Ej! Dzięki, uwielbiam go! Spokojnie, Lili, dzielenie się jest przecież cnotą. Tak, w końcu mogę wypróbować tę maskę. Żartujesz sobie? Halo, nie wierzę. Hej, Kevin! Lana jak zwykle w swoim świecie. Zaraz dostanie nauczkę. Wystarczy odrobina zielonej farbki. Wyciśnijcie trochę do opakowania z maską. I dokładnie rozprowadźcie ją palcami, żeby pokryła całą płachtę. Szybko, wraca! Ukryj farbkę. Długo cię nie było. Teraz możesz nałożyć maseczkę. Świetnie! Wygląda całkiem zwyczajnie, ale zaczekajcie, aż ją nałoży. Nigdy nie widziałam zielonej maseczki, ale co tam? Niech zadziała magia. Wystarczy kilka chwil. Zrelaksuj się, Lana. Okej, pora przywitać nową, rozświetloną i nawilżoną skórę. To uczucie podczas zdejmowania maseczki. Rozkosz. Fu! Co to jest? Udał ci się ten prank, Lili, nie ma co. Lepiej uciekaj.
Czuję, że złapiemy coś wielkiego. No, grunt to płynnie zarzucić wędkę. O tak! Musisz się bardziej wczuć. Dasz radę. Potrzymaj. Potrzebna nam jeszcze dobra przynęta. Patrz, larwy mącznika. Na bank coś na nie złapiemy. Zobaczysz, z takim przygotowaniem sukces gwarantowany. Mogę? Wow, ale się wiercą. O, mam pomysł. Muszę się tylko zakraść. Dobra, teraz otwieram drzwi. Tu jest śpioszek mój. To będzie najlepszy prank ever. Hej, robaczki. Pomożecie mi? To lepsze niż skończenie na rybim talerzu. Pasta do zębów będzie idealna. Wezmę jednego mącznika Spokojnie, wariacie. I zapraszam do środeczka. Jeszcze jeden. I ostatni. Przywitaj się z kolegami. I odkładam na miejsce. Ale się zdziwi.
Och, wyspałam się jak nigdy. Pora zacząć ten wspaniały dzień. Uff, wyglądam na zmęczoną. Muszę się jakoś odświeżyć. Zacznę od zębów. Jestem wolny! Oczy mi się zamykają. Zaraz. A! Na szczoteczce jest jakiś robak!
Z rana bardzo ważny jest refleks, zwłaszcza jeśli chcecie skorzystać z toalety. Sorka, regulowałam brwi. Ugh, ale zostawiła bałagan. Dlaczego nie jestem jedynaczką? Tylko wtedy kogo byś wkręcała? Do tego pranka potrzebujecie trochę mąki. To do dzieła. Przemyćcie ją do łazienki i wysypcie na biały ręcznik. Nie żałujcie. Musicie ją jeszcze wygładzić. Wygląda dobrze. Teraz tylko złóżcie ręcznik. Mam nadzieję, że Lili lubi zabiegi z mąki. Co za intensywny dzień. Trzeba zmyć makijaż i się położyć. Zacznę od ust. I przemyję wszystko wodą. Lana! A zadbać o paznokcie. Ale miałem trening. Znowu ten manikir? Trochę kultury, Kevin. Czy on się kiedyś nauczy dobrych manier? Czas najwyższy. Tak! Mam nadzieję, że to docenisz. Pora na depilację woskiem. Dałabyś mi spokój po treningu, Lili. I co teraz? Jest to tylko jeden sposób, żeby się przekonać. O nie! Zerwij jak zwykły plaster.
Moja noga! Wyluzuj, dużo ci jeszcze zostało tych włosów. To co, wracamy do paznokci? Co tam ćwiczysz? Chcesz się przyłączyć? Nie mam czasu, jem chipsy. Jak tam wolisz. Pokażę jej, jak poświęcać mi więcej uwagi. Namoczcie ręcznik w wodzie, kiedy nikt nie będzie patrzył. Ale chce mi się pić. Od razu lepiej. Dzięki. To rozciąganie mnie zmęczyło. Mega się spociłam. Ręcznik cały mokry. Dobrze, że wzięłam ten słoik. Boże, czy ja właśnie napiłam się jej potu? Misja wykonana. Wow, fajne ma te kosmetyki. Zawinę sobie. Wow! Hej! Ups, to niechcący. Może nic się nie stało. O, jednak pokruszone. Co za bałagan. Przepraszam, Sofia. Cała ręka wybrudzona. Zaraz wracam. Chwila. Lili, czekaj. Mogę pierwsza? Odegram się za to. Widzicie to mydło? Zaraz nie będzie się nadawało do użytku. Pokryję je bezbarwnym lakierem i nie będzie się pienić. Powodzenia, Lili. Ale jestem prankowym geniuszem. Łazienka wolna. Ciężko będzie to zmyć. Co jest? Dlaczego się nie pieni? To na pewno jej sprawka. Tak, pomalowała mydło lakierem. Ach. Granie w łazience jest spoko, pod warunkiem, że nikogo nie ciśnie na zewnątrz. Nie bądź taka, Lili. Otwieraj, bo mi pęcherz pęknie. Ale mnie to wkurza. Zaraz ją nauczę, że nie powinna mi wchodzić w paradę, kiedy korzystam z toalety. Zabawkowy karaluch. Ekstra. Połóżcie kilka takich robali na toalecie.
I opuśćcie deskę, bo nie będzie niespodzianki. Łazienka wolna. W końcu mogę... A! Dzwońcie po pomoc! Atak karaluchów! Zaraz, dlaczego się nie ruszają? Bo nie są prawdziwe, Lana. Lili zapłaci mi za to.